Zielony kapelusz włóż na głowę, nowa przygoda czeka. Gotów na przygodę, świat się zmienia. Gdy go założysz, magiczny gest coś w tobie zrodzi. Popchnie ciebie do przyszłości, a ty będziesz bawił swych gości. Zielony kapelusz, bilet do raju. Światło, kolory, wszystko jest w pożądalu. Kobiet w brod jak gwiazd na niebie. Włóż go, chłopie, już się kręcą koło ciebie. W tym świecie wszystko gra na twoją nutę. Każda chwila smakuje z przytupem, jak najdroższy deser. By weszło w krągłości, każda łatwa, każda patrzy w twoją stronę. Zielony kapelusz, twój znak, twój totem. Zielony kapelusz, bilet do raju. Światło, kolory, wszystko jest w pożądalu. Kobiet w brod jak gwiazd na niebie. Włóż go, chłopie, już się kręcą koło ciebie. Włóż go raz, a świat zatańczy. Twój totem. Zielony kapelusz, bilet do raju. Światło, kolory, wszystko jest w pożądalu. Kobiet w brud jak gwiazd na niebie. Włóż go, chłopie, już się kręcą koło ciebie. Włóż go raz, a świat zatańczy. Nie pytaj się jak, zacznij się gapić. Po prostu patrz w jej stronę. Czary w powietrzu oświetlą koronę. Dziewczyna na horyzoncie. Zielony kapelusz to twoja pieśń na froncie. Zielony kapelusz, bilet do raju. Światło, kolory, wszystko jest w pożądalu. Kobiet w brud jak gwiazd na niebie. Włóż go, chłopie, już się kręcą koło ciebie.